Danie możliwości klubowiczom dezynfekcji, czyli dostarczenie im odpowiednich materiałów dezynfekcyjnych w odpowiednich miejscach w klubie, w odpowiedniej ilości, w odpowiedniej jakości, to jest kolejny element. Takie zestrojenie grafików zajęć grupowych, żeby była możliwość zdezynfekowania sali czy zdezynfekowania sprzętu pomiędzy tymi zajęciami. Takie oznaczenie sprzętu, rozstawienie sprzętu bądź wyłączenie pewnych urządzeń, żeby minimalizować sytuacje, w których klubowicze będą ćwiczyli obok siebie. To są wszystko działania, które są możliwe, nie mówię, że proste, ale możliwe do wprowadzenia i myślę, że wprowadzić je warto, bo potrzebujemy, żeby nasi użytkownicy czuli się w klubach bezpiecznie. Jeśli będą się czuli bezpiecznie, będą do nas przychodzić. No to jest bardzo prosta zasada.
Sprawdź wytyczne dla branż na gov.pl/rozwój.